Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj ważny film. Jak widzicie w tytule będzie to nie tyle o warsztacie pana Jana, co też, co o tym kanale. Wielu z Was już zadawało takie pytanie też mi, gdzie jest kanał pana Jana. Więc na tym filmie powiem Wam, pokażę, gdzie on jest. Myślę, że udało mi się go znaleźć. A też w związku z tym no powiem Wam kilka takich moich przemyśleń w związku z tym, co i jak. Kanał jest no, w tej wiacie garażowej, gdzie najczęściej jest zaparkowana żółta panda rodziców. Żeby zrozumieć ewentualne znaczenie tego kanału w całej sprawie zaginięcia pani Beaty, musimy wrócić troszkę do początku. Myślę tutaj o tym porannym przyjeździe pana Jana i też tym, co on mówi na moim kanale, czyli jak odpowiada na wszystkie pytania. Ja gorąco zachęcam Was, żebyście jeszcze raz oglądnęli ten film. Nie wiem, czemu on nie cieszy się dużą oglądalnością. Jest jakaś niechęć do tego filmu, może jest za trudny, może no nie widać tam pana Jana, on tylko odpowiada na moje szczegółowe pytania, ale no, wklejam go tutaj na pewno jeszcze raz. Myślę, że tu albo tu, jeszcze nie wiem, i też muszę się przerzucić na komputer, a wgram film z telefonu, więc jakbyś oglądał ten film, a tam by się nic nie pojawiło, to znaczy, że może za drugim razem, jak oglądniesz ten film, to już ten film tutaj się pojawi. Natomiast tam pan Jan na tym filmie szczegółowo odpowiada na moje pytania i rozpoczynając ten harmonogram dnia, ja też się go pytam, gdzie on parkował samochód i jak przyjechał, to jakie samochody stały na posesji. Więc pan Jan między innymi wymienia tą żółtą pandę rodziców.
Jakie samochody były? To tak, Golf był, którym ja przyjechałem, stał na ulicy, mojego taty Isuzu, Panda i Mercedes. No nie wiem, gdzie te samochody za bardzo stały. Panda to pewnie stała pod tym, tutaj pod dachem. Mercedes stał tam pod wiśnią. No a Isuzu prawdopodobnie z boku stało.
Tu widzimy żółtą pandę rodziców stojącą pod dachem. No najczęściej tam ten samochód jest ustawiany. I właśnie przed tym samochodem tam jest kanał. Natomiast jeszcze warto zwrócić uwagę, że w tym nagraniu, które przed chwilą Wam puściłam, pan Jan prawdopodobnie się przejęzyczył, bo powiedział, że przyjechał rano golfem, bo pytanie było, że kiedy przyjechał rano, to jakie samochody były na posesji. I on zaczyna mówić, że jak przyjechał tym golfem, no to wtedy tam stały samochody tam i tam. Natomiast ja myślę, że on się po prostu tutaj przejęzyczył, bo w rzeczywistości oczywiście przyjechał Isuzu. No fajnie by było, gdybyście te wszystkie pytania sobie jeszcze raz odsłuchali. Tam jest bardzo dużo ważnych szczegółów, które po tej głębszej analizie, między innymi tej analizie, którą teraz zrobię, no zobaczycie kolejne kłamstewka pana Jana, tak? Bo pan Jan doskonale pamięta, jakie samochody stały rano i gdzie były zaparkowane. On oczywiście na większości odpowiedzi dodaje, no nie pamiętam dokładnie, prawdopodobnie, więc jest to taki też ciekawy, myślę, chwyt obronny, że gdyby udowodnić mu prawdę, to na tych wszystkich wypowiedziach zawsze jest, no tak podejrzewam, myślę, przypuszczam, nie pamiętam, dlatego może też ten film dla Was nie jest jakiś taki przełomowy i ważny, mówię o tych odpowiedziach na pytania. Natomiast ja myślę, że to jest tylko taki gest obronny pana Jana, że jak mu się udowodni to kłamstwo, to on powie, no przecież mówiłem, że to do końca nie pamiętam, tylko tak mi się wydaje, że tak było, tak? Więc pan Jan pamięta, że stała zaparkowana panda rodziców, ten żółty samochód pod wiatą i to jest dość ważne tutaj, wracamy właśnie dlatego do początków, gdyż kiedy przyjeżdża biały bus, tu już znamy te różnice w historii pana Grzegorza, pana Jana. Pan Grzegorz żadnych psów nie widział. Pan Jan mówi, że psy szczekały, dlatego on zwrócił uwagę na tego busa, nie podchodził, bo nie jest potrzebny.
Tu jednak się dogram, bo za chwilę usłyszycie, że pan Jan jednak podchodził pod bramę po tą taczkę, bo coś tam było mu potrzebne i wtedy widział białego busa.
Oni sobie tam otwierają te drzwi, sami zabierają te śmieci, czyli drzwi się zasunęły i ten bus pojechał w kierunku placu zabaw. Nie zgadza się oczywiście z tym, co mówi pan Grzegorz, bo pan Grzegorz mówi, że się nawet nie zatrzymywał tam, tylko bardzo wolno przejechał koło tego domu. Brama była zamknięta, psy były w kojcu, była dziwna cisza.
I faktycznie pojechał w kierunku placu zabaw. Natomiast tutaj na uwagę zasługuje fakt, że kiedy zapytałam się pana Jana, czy rodzice widzieli białego busa, on powiedział, że nie wie, bo nie pytał. Tego to ja pani nie powiem, bo nie pytałem, nie? To dla mnie taką ciekawostką jest to, że pan Jan nie jest w stanie powiedzieć, o której godzinie wyjechali rodzice. Mówi, że bus był o 7:30, chociaż wiemy już, że był o 8:10 i też nie wie, o której rodzice wyjechali na zakupy. Natomiast widząc busa, że nawet tam się drzwi otwierają, że rzeczywiście to był biały bus, to on nie widział i nie mówi nic o żółtej pandzie, która ewentualnie stała, a nawet gdyby stała tam pod wiatą, no to by nawet lekko zasłaniała ten widok na tego białego busa. Więc tutaj można jakby no, chwycić pana Jana za to słówko, no jak to? Pan nie wie, czy rodzice byli w domu, kiedy był biały bus przejeżdżał, czy nie, o której oni pojechali na te zakupy. A przecież jeżeli widział pan białego busa i dlatego, że przyszedł pan właśnie do warsztatu po tą taczkę, już nieważne co on tam potrzebował, ale brał taczkę.
Tak, ten biały bus był tak gdzieś mniej więcej około 7:30. Nie wiem, która to była dokładnie godzina, bo ja telefon zostawiłem u rodziców w domu na stole. Ja bez telefonu, ale wiem, że jak wychodziłem z domu, to było około, nie wiem, jakoś tak 5 po siódmej, to jeszcze widziałem Beatę z dziećmi, jak wychodziła, bo ona tak około 5 po siódmej, 7 wychodzi z domu. Poszłem tam na tył, wróciłem po tą taczkę. No dobra, wróciłem, to mniejsza z tym, po co ja tam wróciłem. Wróciłem tu pod bramę z powrotem, bo tutaj właśnie to stała ta rzecz, która była mi potrzebna. I wtedy właśnie widziałem tego busa, że podjechał tak jakby, nie wiem, mi się zdawało, że to szkło. I pojechał ten bus na stronę tak placu zabaw tutaj w tym kierunku.
Panie Janie, jeżeli nie wie pan, o której przyjechał biały bus, bo zostawił pan telefon u rodziców na stole, ale gdyba pan, że było to o 7:30, to wystarczy, żeby sobie pan przypomniał, czy kiedy brał tą taczkę, to czy stała żółta panda rodziców. Bo jeżeli nie stała, to znaczy, że było już po 7:40.
Tutaj można jakby no, chwycić pana Jana za to słówko, no jak to? Pan nie wie, czy rodzice byli w domu, kiedy był biały bus przejeżdżał, czy nie, o której oni pojechali na te zakupy. A przecież jeżeli widział pan białego busa i dlatego, że przyszedł pan właśnie do warsztatu po tą taczkę, już nieważne co on tam potrzebował, ale brał taczkę, to nie zwrócił uwagi na to, czy stał żółty samochód Panda rodziców. Moim zdaniem nie stał tam już zaparkowany samochód Panda rodziców, dlatego że rodzice, jak wiemy, wyjechali o 7:40 na zakupy, a biały bus był o 8:10, więc no, by się to zgadzało z tym, że pan Jan nie widzi żółtej pandy, więc no, nie mówi, że aha, no stał żółta panda rodziców, więc widocznie rodzice byli jeszcze w domu. Powinna stać żółta panda, jeżeli bus przejeżdżał o 7:30. Natomiast w związku z tym, że wiemy, że bus przejeżdżał o 8:10, żółtej pandy tam raczej już być nie powinno. A w jej miejsce powinien był wjechać, albo najprawdopodobniej wjechał, albo to jest tylko taka hipoteza, samochód pana Jana, gdyż pan Grzegorz, przejeżdżając przez Poradz i koło domu pani Beaty, no stwierdza, że na pewno nie stał tam żaden zaparkowany samochód na zewnątrz posesji. Skoro rodzice wyjechali na zakupy, było tam miejsce do zaparkowania, więc no, ja bym powiedziała, że być może pan Jan właśnie wjechał w to miejsce żółtej pandy, której już nie było. Nawet głębiej, żeby schować ten samochód, właśnie tam, gdzie jest kanał.
Tutaj jeszcze raz widok z góry właśnie na warsztat pana Jana, gdzie widzimy kanał samochodowy. Jest zasłonięty deskami, które pan Jan pewnie sam dociął. Ma traka, pewnie ma też piłę. I w tym momencie ten kanał jest właśnie zasłonięty. No tutaj to zdjęcie oczywiście jest lekko nieostre, ale z mojego własnego doświadczenia tak właśnie kanał przykryty deskami wygląda.
Na tym filmie również Wam udowodnię, że kanał w dniu zaginięcia pani Beaty nie jest bez znaczenia i na pewno miał pewnego rodzaju swój udział. Między innymi dlatego, że jak wiemy, pan Jan w ten dzień chciał wymieniać oleje.
Jakby się uprzeć, to można wymienić w samochodzie olej i filtry bez wjazdu na kanał. Natomiast jest to wtedy utrudnione.
Bo jak samochód wjedzie właśnie na kanał, to łatwo można dostać się do miski olejowej i filtrów i jest to też najbardziej bezpieczne. Więc no, głupotą by było, mając kanał, no, z niego nie skorzystać. I dlatego uważam, że nawet jeżeli było tak, że pan Jan nie skorzystał w ten dzień z tego kanału, bo zabrakło mu czasu, to na pewno miał w planach użyć ten kanał po południu. I stąd pojawia się pytanie, dlaczego Janek zaplanował wymianę oleju po południu w Golfie? Więc wiemy już, że był kanał, może właśnie nie do końca posprzątany, może bał się, że tam są jakieś ślady, więc rozpoczynamy. Pierwsze. Sprzątanie warsztatu. Jest to najważniejsze spostrzeżenie. I będę to dzielić na działanie i cel. Chciał mieć silny powód, by długo i spokojnie sprzątać w warsztacie i kanale, a jego celem było usunięcie resztek śladów, narzędzi zbrodni i innych dowodów z miejsca morderstwa. 2. Drugim powodem mogło być dokończenie własnego alibi. Działaniem w tym wypadku będzie wymiana oleju, dawała mu wiarygodność jego właśnie pracy popołudniem. A celem? No wszystko miało wyglądać normalnie, miało wyglądać na miejsce pracy i potwierdzić napięty harmonogram dnia. Trzeci wariant i powód wymiany oleju to jest oczyszczenie narzędzi i zamaskowanie miejsca zbrodni. I tutaj działaniem Janek mógł czyścić narzędzia użyte rano pod pretekstem brudnej pracy przy oleju. A celem było zmyć z narzędzi wszelkie ślady. Wymiana oleju pozwalała mu ukryć tę dokładność też sprzątania, tak? Bo też pamiętajmy, że czasami śladem jest właśnie to, że coś było sprzątane. Jak policja idzie na jakieś miejsce zbrodni, to to, że właśnie jest jakiś środek czyszczący, że jest zapach czyszczenia, To też jest jakiś ślad zbrodni właśnie, nie? Czyli to posprzątanie po zbrodni i ślady tego sprzątania są też śladem zbrodni normalnie, więc tutaj to mycie narzędzi po wymianie oleju mogłoby zamaskować to, że Jan tam rzeczywiście sprzątał, no bo miał powód sprzątania, tak? 4. To powrót do kontroli. Działaniem jest tutaj to, że chciał pokazać, że panuje nad swoim warsztatem, a celem było udowodnienie samemu sobie, że zbrodnia go nie złamała. Jest to taki mechanizm obronny w psychice. I 5. Testowanie ryzyka. I tutaj działanie. Powrót o ustalonej porze był sprawdzeniem, czy policja już wie, a celem ocenić, czy można działać dalej. Tutaj pamiętamy, że pan Jan no trochę był zdziwiony, że tak szybko. Tutaj Olga zadziałała wyjątkowo szybko, więc być może gdyby Olga tak szybko nie zadziałała i ta policja byłaby troszkę później, na przykład 17, 18, to do tego wymiany tego oleju prawdopodobnie by doszło właśnie po to, żeby tam wszystko to zamaskować. Natomiast no, ja uważam, że policja to jakoś tam wszystko sprawdziła, natomiast czy znalazła tam ślady zbrodni, to nie wiem. Ja uważam, że mogło być mimo wszystko tam wyścielone folią, ten kanał mógł być wyścielony folią. I też w ogóle sam kanał zawsze jest osmarowany, brudny, ciemny i śmierdzi tam olejem, bo ja mam 3 takie kanały w domu i wiem, jak te kanały są brudne po prostu od tych wszystkich olejów, smarów, które tam z tego samochodu kapią. I w ogóle no, kanał zawsze jest po prostu tłusty, brudny, więc no, nie wiem, czy policji udało się tam uzyskać jakieś ślady zbrodni pomimo wszystko. Podsumowując, wymiana oleju była ostatnim krokiem w planie. Wyczyścić dowody z warsztatu i dopiąć alibi na cały dzień.
Tutaj chcę powiedzieć takie moje osobiste doświadczenie, bo ja już Wam wspominałam, że mój tata miał warsztat samochodowy przy domu wiele, wiele lat. I też mieliśmy taki kanał, a potem nawet ten warsztat rozrósł się do 3 kanałów, więc u mnie w domu nadal mamy 3 kanały. Mój tata jest już na emeryturze, ale my wynajmujemy teraz ten warsztat samochodowy no, firmie, więc no i tak jakiś tam zysk z tego finansowy mój tata ciągle ma. Natomiast jest to dość ważne w tej historii, dlatego że chcę Wam powiedzieć takie moje osobiste też doświadczenie, jeżeli chodzi o taki kanał w domu. Przede wszystkim dla mnie było to straszne, przerażające miejsce. Nasz właśnie kanał również był tak zrobiony, że mój tata go ręcznie zrobił, sam go zrobił, jeden, drugi, trzeci, bo dom, w którym my mieszkaliśmy, był od początku do końca wybudowany przez mojego tatę i kiedy on go budował, to od razu zaplanował tamten kanał. I żeby ten kanał zasłonić dla bezpieczeństwa, to on również, tak jak widzę, pan Jan tam ma po prostu deski. Deska przy desce, równo wycięte, żeby ten kanał zasłonić dla bezpieczeństwa. Natomiast samo zasłanianie tych desek i odsłanianie tego kanału po pierwsze zajmuje bardzo dużo czasu, po drugie jest niebezpieczne. Ja jako małe dziecko, kiedy ten kanał był odsłonięty, te deski były zdjęte, zawsze się tego kanału bałam, bo miałam takie wrażenie, że zaraz tam wpadnę do tego kanału. Był brudny, czarny, dlatego że mój tata tyle tych samochodów tam remontował i tyle tych olei tam naleciało zawsze, że ten kanał po prostu cuchnął olejami, właśnie nawet nie jakąś chemią, tylko tym starym takim olejem samochodowym i był właśnie tak zabrudzony, taki tłusty wręcz w tej swojej ciemności. Ja tego kanału zawsze się aż bałam. No i no to, że on był taki właśnie zanieczyszczony, ten kanał, no to było dość istotne w takim znaczeniu, że jak mój tata na przykład przychodził na obiad, na przykład też na 12 załóżmy, bo moja mama też gotowała obiad. Jak byłam mała, to moja mama nie chodziła do pracy, bo miała tam opiekuńcze, więc zawsze tam gotowała też obiad na 12. I mój tata jak przychodził z tego warsztatu, to on najpierw mył te ręce, mył ręce takimi szczotkami, proszkiem do prania, wtedy ten olej silnikowy, czy tam właśnie dopiero wtedy to się zmywało. A i tak całe życie w tej skórze był ten brud. Ja pamiętam mojego tatę jak całe życie, no już teraz nie, ale jako kogoś, kto miał zawsze ubrudzone olejami ręce i nie można było tego doczyścić. Więc wyobraźcie sobie, jak wygląda taki kanał samochodowy. Oczywiście, jeżeli założymy, że ten kanał tutaj w tej historii zaginięcia pani Beaty ma znaczenie, bo załóżmy, pan Jan go odsłonił, No i pani Beata nie zauważyła, że nie ma tych desek i tam wpadła. To na pewno by sobie krzywdę wielką zrobiła. No ewentualnie ktoś ją tam popchnął do tego kanału. Ale co chcę powiedzieć, że w tym kanale byłoby bardzo trudno, nawet gdyby nie był jakoś folią zabezpieczony, gdyby tam nie było właśnie jakiejś plandeki czy folii rozłożonej, żeby nie pozostało żadnych śladów, to i tak moim zdaniem byłoby dość trudno tam te ślady biologiczne pobrać. Chociaż ja aż tak na kryminalistyce się nie znam, ale na pewno wiem, jak wygląda warsztat samochodowy, a jak wygląda kanał, to od dziecka też wiem. Wiemy od rzecznik prasowej Małgorzaty Wojciechowicz, że te ważne badania ciągle trwają. Przeróżne, skomplikowane badania, które wymagają czasu, więc ufajmy, że no, jakaś ta sprawa się rozwiąże i doczekamy końca tej sprawy. Koniec tego filmu powiem Wam, że mam bardzo ważną informację, taką przełomową dla mnie samej. Ale żeby nie mieszać tematów, to może nawet dziś nagram ten film, ale wgram go już jutro, żeby te tematy się ze sobą jakoś tam nie łączyły, żeby można było potem taki film nawet łatwo znaleźć po tytule. Więc zapraszam Was już teraz na ten film, który wgram jutro. I dlatego jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to, żeby nie przegapić. Widzicie, że bardzo szczegółowo szukam, badam, więc naprawdę warto subskrybować, a nawet polecać, udostępniać te nagrania, bo ten jutrzejszy film tak naprawdę będzie na bazie Waszych odkryć również, więc jestem Wam za to bardzo, bardzo wdzięczna. I też będę jutro mówić, skąd to wiem, jak to połączyłam i kto tak naprawdę zasługuje tutaj na podziękowania też w tych naszych poszukiwaniach tego, co rzeczywiście stało się z panią Beatą. Pozdrawiam Was ciepło. Do usłyszenia już jutro. Pa!